No widzowie, taki był chłop rekin, może go widzieliście za chwilę. Ten chłop, pokażę wam nick, on ma skina rekina, o ten chłop. On, no jest, będzie grać 20 minut. Chodzi, że on dał mi fajnego gifta. Gdzie od tego nową, tą nową legendę, która jest w tej grze. On mi, pokażę wam, co on mi dał w gifcie i ta legenda to jest ten size giftu. Żaden inny gift chyba od was nie sobie go. Bo wy chyba nie dacie lepszego gifta, no chyba jak dacie. <laughs> Zrespawnij się, błagam, bo no nie. No, tamtego zabiję, ale... No, ten chłop mi dał gifta, pokażę wam. No ale to mi z z końca, nie wiem. Bo wygrałem wcześniej z nim harda. Dwa razy z nim zrobiłem harda. Bum, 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 bum. Nie no, fajnie się z nim grało, tego harda. On ma wszystkie mytyki oprócz jednego. On nie ma tylko UTS. Upgrade Titana kameramena. On tylko go nie ma. Tak to każdego ma mityka. <laughs> Chyba to jest wis i o tym nie wiem. Ja mu dam ten dwa unity, które mi oddał. No, dałem mu słaby, pokażę wam te dwa unity. Nie wiem, może on dał inne, nie wiem. Ja pamiętam, jakie to były. Dobra, robię, walę to. Robię, nagrałem, no wiem o tym. To nie będzie. Nie chcę mi siły znaleźć, gdzie zagrać. Zobaczcie, mam procent. No.
O, już nic. <laughs> Nie mam VIP, aby co. O, no. No jak widzicie, mam. O, gemy. Tak, chłop mi dał to. Tego epika mu dałem i te dwa unity mu dałem. On mi je oddał. I z tym, tak, dał te dwa unity z tym unitem i te 120, i te 130 gemów, tak. Tak, no widzicie tutaj. Hop, hop. A jakby tak dać mu? By się zgodził? Bro. To nie ten chłop, ale no. 130 gemów do tego dodam. Piszę plusa, bo nie będę pisać ADD. Wolę to. No co? Timmy? Za nową legendę. Ja macie mityka, to dacie mi za tą nową legendę. Patrzcie, jakie ma statystyki. Dobrze jest, powiem wam. Chodzi, że ja glisy ogólnie nie miałem użytych, tylko ja. Nie no, dzisiaj będę się tradować za tego nową legendę. O, niezła oferta. No, teraz to jest dobra oferta, powiem wam. No ale mityka to nie dorównuje.
No, mityka to dalej nie dorównuje. Ale abym musiał się zgodzić, to ja bym miał wybrać mityk Cinnamon to, to i to, to i to. To jest to samo chyba. Nie wiem, ale to jest gorsze, powiem. Bym się bardziej zgodził na mityka. Jak macie mityka, to dajcie mi chociaż za to dwa Cinnamony. Albo jeden inny mityk. Jak ma być to Cinnamon, to dwa. Jak to nie będzie Cinnamon, to jeden. I powiem wam coś. A, napisano, no, dawaj. A, to są. Kończymy ten odcinek. Jak sobie unboxing. Ja to. Dobra. No, słabe. Kurde, no. O, trochę lepsze. Tak, będzie Large, potem Medic, potem to będzie easy. Kurde. Dajcie coś lepszego. Dajcie chociaż mityka, mityka. Jak dzisiaj będzie mityk, no nie. No to co? Jak macie ofertę, no to dawajcie, jak zesłać macie ofertę za, albo za kilka zesy. Kamera Spider nie jest taki dobry jak... Patrzcie, a on, to ja daję za niego go i nikt się nie zgodzi. Jak ten, a za nową legendę to by się każdy zgodził chyba. Co jest? A no. A nie dziwię się, bo kamera Spider może chodzić, ma tu większy zasięg. Jaki ma zasięg? 300, to ma, a to ma 400 chyba. Jaki to? Macie, to ma 300, to ma 400. Chodzi, że to 32 to nie jest rangę, to jest jaka może być, jaka to jest ten wielkość. No patrzcie, to ma większą odległość, może to mieć niż to. Tego what? Jak dajecie, chodzi, że jak zrobicie jakiegoś na maksa, to jak postawię go, to tutaj pokazuje rangę 15. No i na innym, no i jak postawię, to piszę, że po prostu jest taki duży. I o to chodzi z tą rangą. Chodzi, że to znaczy, jaka jest wielkość mostu. Dobra, pa pa!